Pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
A kto z nami nie wypije,
niech pod stołem zaśnie.
A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie.
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Sto lat,
sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje,
niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Dawaj.
Sto lat Topciu! Dziesięć lat!
Słuchaj. O, o. Podpali się. Pomóż mu.
Nie.
Charlie, idź pomóż. Topciowi zdmuchnąć.
Pomóż Charlie, dawaj. No dawaj.
Trzy, cztery, Topciu, no.
Sarka, zamknij, pomyśl marzenie za niego.
Tak. Sto lat. Żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Tobi pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, Hej, sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Niechaj żyje nam.
Hej, niech żyje nam, niech żyje, niech żyje nam, niech żyje. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Dawaj.
Sto lat, Topciu!
Dmuchnij.
Dziesięć lat!